Nasze kluseczki są już gotowe. Możemy je podać. Dzień dobry. Będziemy robić kluski z dyni.
Tak. Będziemy potrzebować mąkę ziemniaczaną dynię.
Ok. Dynię, dowolną ilość, a mąki dodamy tyle, ile po prostu wchłonie dynia. Najpierw dynię należy zmiksować. Ja to zrobię za pomocą miksera z taką końcówką. Dynię mamy już zmiksowaną. Żeby nam łatwiej dynię zmiksować, ja sobie ją starłam na tarce, więc później bez problemu łatwo i szybko można ją zmiksować. Zanim przystąpimy do zrobienia kluseczek, możemy sobie już włączyć wodę. Wodę sobie solimy. Amelko, wsyp mąkę ziemniaczaną. Tutaj całą wsyp. Bardzo ładnie. A Oliwka będzie po trochu dodawać.
Jedną łyżkę?
Na razie możesz ze 2-3 nawet wsypać. Możemy dodać mąkę orkiszową, pszenną i dodajemy tyle tej mąki, ile po prostu nam wchłonie dynia. Nie syp, Oliwko, na razie.
Już nie?
Nie, nie, nie. Bo mama musi dobrze wymieszać. Ciasto do klusek jest już gotowe i wygląda ono tak, że jest dosyć gęste i nie spada tak łatwo z łyżki. Musi być dosyć zwarte, żeby później podczas gotowania kluski się nie rozpadły. Woda nam się już gotuje, więc będziemy małymi porcjami wrzucać. Dobrze jest przygotować sobie w takim naczyniu, gdzie łatwo nam będzie trzymać, żeby było nam wygodnie. Będziemy nabierać porcje i wrzucać na gotującą wodę. Możemy sobie pomóc drugą łyżką, ale ja robię to tak, że potrząsam łyżką i spada.
Ciasto do garnka wkładamy partiami. Kluseczki jak wypłyną, gotujemy. Wystarczy tylko minutkę i wyławiamy je na talerz.
Łowimy. Pierwsze będzie na taty, czy na nas?
I wrzucamy kolejną partię.
Hop. Mogę ja raz spróbować.
Wielkość kluseczek jest dowolna.
Jak chcę. O, ho, klub.
No właśnie, chlup.
A ja chcę wyłowić kluski.
No, nie, ja to sobie już będę.
Ja też.
Dobrze, to na końcu wyłowisz, jak zostanie jedna, dwie. Nie odsuwaj mi tego.
Ale ej, miam, miam.
No to masz, proszę. Zatrzymaj tu, nie z tą wodą.
Ja. Ej, gdzie ucieka? Ucieka mi. Szulóweczka. O taka. Niam. Niam. Tadania, Mesza.
Nasze kluseczki są już gotowe. Możemy je podać jak tylko chcemy. Mogą być to same kluseczki polane podsmażoną cebulką lub jako dodatek do innego dania, na przykład pieczarki i suróweczka.
Cebulka.
Pomysłów może być wiele, jakie wpadną Wam tylko do głowy. Pasują te kluseczki do każdego dania węglowodanowego. Życzymy smacznego! Dajcie łapki w górę.
Łaki kule.
Łapki w górę.
Dajcie suba, łapki w górę. Pamiętajcie kliknąć dzwoneczek. Będziecie na bieżąco.
Jak macie jakieś pytania, to napiszcie w komentarzu. Mama wam odpowie.
I zapraszamy do następnego odcinka.
Pa! Pa!
Pa!
Kocham cię, mama.
Ja was też. Ja was też.